Witam serdecznie. W dzisiejszym wideo chciałabym rozwiać najczęściej powielane mity na temat cukru w internecie, przedstawić kilka podstawowych funkcji cukru w organizmie człowieka, a nade wszystko chciałabym Was uczulić na pewien typ informacji przekazu internetowego, oznaczającego się przesadnym upraszczaniem faktów. Ilekroć usłyszysz, że cukier szkodzi, że jest toksyną, albo odwrotnie spotkasz się z gloryfikowaniem cukru, ale to nie dotyczy tylko cukru. Podobnie sprawa dotyczy tłuszczy. Jeżeli ktoś albo przypisuje tłuszczom gębę, albo odwrotnie, te tłuszcze gloryfikuje i stawia na piedestał, czy postępuje tak z jakimkolwiek mikro czy makroskładnikiem, od razu powinna się tobie zapalać czerwona lampka. Od razu powinieneś stronić od takiego przekazu i nie nadawać żadnej rangi takim słowom, żadnej wiarygodności. Dlatego, że przesadne upraszczanie w dziedzinach takich jak fizjologia, żywienie, zdrowie jest niczym innym jak kłamstwem. Musi być kłamstwem, ponieważ nasze organizmy nie funkcjonują tak prosto i przykładowy cukier nie może być ani dobry, ani zły, bo to wszystko zależy od kontekstu sytuacyjnego. Jaki to jest cukier, w jakiej postaci. Nie tylko ta forma chemiczna, ale też struktura całego dania. Z czym jest podany, w jakiej kombinacji, również kiedy go jesz, czy jesz go z rana, czy przed snem, czy przed wysiłkiem jakimś fizycznym, czy po wysiłku. Jak to się ma do twojej aktywności intelektualnej. I masę, masę innych czynników wpływa na to, czy my będziemy w stanie określić, czy dany cukier w danym daniu, w danej postaci, formie i ilości będzie dla danej osoby jeszcze z określoną glikemią będzie działał pozytywnie, czy będzie stanowił jakieś zagrożenie. Niestety na swoim kanale stale spotykam się z różnymi twierdzeniami pozbawionymi kontekstu. Otrzymuję komentarz, no jakby nie było, na zupełnie inny temat, bo ja przynajmniej, bo ja naprawdę nigdy do tej pory nie broniłam cukru. Zawsze raczej unikałam takich tematów, bo dla mnie cukier to nie jest w ogóle prosty temat. Przeczytajmy fragment tego komentarza. Pierwsza info z internetu. Nie wiem, dlaczego info jest w rodzaju żeńskim, bardzo ciekawe. <laughs> Okej. Cukier może upośledzać homeostazę fizjologiczną wielu układów w organizmie. Słuchajcie, i to jest info z internetu, czyli mamy do czynienia z jakimś mitem internetowym, no bo posłuchajcie, co to znaczy, że cukier może upośledzać homeostazę fizjologiczną, skoro homeostaza fizjologiczna wręcz polega na utrzymywaniu poziomu cukru w określonym zakresie.
Od do. I jeżeli będziesz miał tego cukru za mało, jak również za dużo, no to dopiero wtedy jesteś poza stanem homeostazy. A tutaj tak jakby obecność cukru już miała zaburzać stan homeostazy, podczas gdy homeostaza wymaga obecności cukru na prawidłowym poziomie. Za mało cukru oznacza śmierć. Ja nie rozumiem, dlaczego do ludzi to jeszcze nie dociera. Przecież wszyscy wiemy, no chociażby jeżeli ktoś nawet nie spotkał się w życiu z cukrzykiem, to chociażby z filmów często widzimy, że ktoś mdleje, potrzebuje nagle czegoś słodkiego. Za niski poziom cukru <laughs> objawia się omdleniem, utratą przytomności, stanem śpiączki, yy, uszkodzeniem mózgu. Jeżeli nadal w szybkim czasie tego cukru nie dostarczymy, dochodzi do zgonu. Więc homeostaza polega na obecności cukru. Więc no jak może cukier upośledzać homeostazę, prawda? Ale zobaczcie, tego typu mity krążą w internecie. Dalej czytamy, osłabia strukturę D N A. A z czego jest zrobione w ogóle D N A? Co to jest D N A pod względem chemicznym? No właśnie D N A to jest przede wszystkim cukier. A dokładnie D N A zbudowane jest z cukru, grupy fosforanowej oraz zasady azotowej. Prawdopodobnie pod względem ilościowym tego cukru, domyślam się, tego nie wiem na sto procent, domyślam się, że jest najwięcej, bo często słyszymy właśnie takie stwierdzenie, że D N A jest zbudowane z cukru. A tutaj słyszymy, że osłabia strukturę D N A. To pomyśl, co by nie było, gdyby nie było tego cukru. Po prostu nie byłoby D N A, tak? No, zaniklibyśmy. Nasz <laughs> organizm by się nie regenerował, by po prostu zanikł, rozsypałby się nam, prawda? Zaburza absorpcję białek. Przecież to też już dawno zostało obalone. To kiedyś panowały też mity, że należy spożywać rozłącznie węglowodany i białka. To jest już dawno obalone, ponieważ białka i węglowodany są trawione i wchłaniane niezależnie od siebie. W żaden sposób jedno nie wpływa na drugie. Natomiast jest powód, dla którego zalecane jest łączenie białka z cukrami. Zauważ też, że w naturze tak właśnie węglowodany występują. Węglowodany w naturze praktycznie nigdy nie występują w sposób samodzielny, prawda? Typowe źródła węglowodanów, takie jak zboża, czy jakieś nasiona, czy różne fasole, które obfitują w białko, tam zawsze to białko występuje obok węglowodanów. Panuje taki pogląd i on jest bardzo mocno udowodniony naukowo, że dopóki spożywasz taką żywność naturalną w takiej postaci, jaka ona istnieje w naturze, czyli także te węglowodany w takiej postaci, w jakiej one występują naturalnie, a naturalnie zawsze występują w akompaniamencie białek. Taka dieta nigdy nie będzie tobie zaburzała gospodarki węglowodanowej i też raczej trudno przytyć od takiej diety, gdzie bazujesz na tych produktach naturalnych, a raczej wprost przeciwnie, jest to dieta o udowodnionym działaniu odchudzającym. Dlaczego? Dlaczego tak bardzo zalecane jest łączenie węglowodana, węglowodanów z białkiem? Ponieważ yy, konsumpcja protein powoduje uwalnianie się glukagonu, hormonu, który z kolei stabilizuje poziom insuliny. Więc to, czym nas straszą cukrofoby, że spożywanie węglowodanów nam miałoby jakoś tak mocno zdestabilizować poziomy insuliny i to od nich rzekomo mielibyśmy tyć, to to wszystko jest niwelowane, jeżeli spożywamy węglowodany w postaci naturalnej. Między innymi ze względu na glukagon, który będzie jednak kontrolował poziomy insuliny, ale no też jest oczywiście mnóstwo innych przyczyn, dla których węglowodany w tej naturalnej formie, tak jak one w naturze występują, no na pewno raczej krzywdy nam nie zrobią. Więc tak jakby już z tej mojej tutaj przemowy wynika wyraźnie, że jeżeli mówimy o węglowodanach, zawsze musimy pytać, jakie, w jakiej formie. Nawet bardzo się liczy to, czy to jest forma rozdrobniona, czy forma stała, grube kawałki, twarde kawałki, czy, czy jakaś papka. To, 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 to jest po prostu, to jest zupełnie co innego. To są kompletnie różne sytuacje. Więc dlatego ja unikam mówienia o cukrze jak o jakimś jednym temacie i o jakimś jednym działaniu cukru, tak jakby to zawsze efekt spożycia każdego węglowodanu był podobny i taki sam. Już nie mówiąc, że przecież celuloza także jest, należy do węglowodanów, czyli do cukrów, a deficyt celulozy, to nawet ostatnio miałam na zajęciach z dietetyki, może skutkować chociażby rozwojem raka. Mówi się, że epidemia raka piersi jest spowodowana deficytem, niedoborem błonnika, celulozy we współczesnej diecie. Akurat wymieniam raka piersi, ale wiele postaci raka jest spowodowanych niedoborem błonnika, celulozy, czyli też jednej z postaci cukru. Więc jak można tak strasznie, koszmarnie upraszczać temat cukru? Czytamy dalej w tym komentarzu, że cukier sprzyja wczesnemu starzeniu się organizmu. I też o co chodzi, bo to też jest bardzo częste takie zdanie, które słyszymy w internecie, że od cukru się człowiek starzeje. O co chodzi? Chodzi tu oczywiście o końcowe produkty zaawansowanej glikacji, czyli tak zwane A G E. I czy słusznie wiążemy je ze spożywaniem cukru?
Otóż bardzo niesłusznie. Dlaczego? Dlatego, że w tych zakresach, w których masz utrzymywać swój cukier, ty go musisz utrzymywać, bo inaczej umrzesz. Więc yy, nie, nie będziesz miał możliwości cieszyć się jedną zmarszczką mniej, jeżeli umrzesz. Yy, jeżeli już, to faktycznie negatywny, yy, negatywne skutki także na procesy glikacji obserwujemy dopiero w momencie, kiedy cukier przekracza te bezpieczne dla nas normy. Czyli podwyższony cukier we krwi faktycznie może powodować przesadną produkcję tych końcowych produkcji, produktów glikacji i one faktycznie są niekorzystne. Czyli po pierwsze mówimy o podwyższonym cukru. A skąd się bierze podwyższony cukier we krwi? Czy ze spożywania cukru? No chyba nie, tylko z choroby insulinooporności, z cukrzycy. A skąd się bierze cukrzyca? Ze spożywania cukru bezpośrednio? No chyba nie. Tam są o wiele poważniejsze procesy i ogromną rolę akurat w procesie powstawania yy, cukrzycy pełni tłuszcz nasycony, jeden z kwasów nasyconych, który przy obficie występuje w maśle. On uszkadza komórki trzustki, uniezdarnia trzustkę do produkcji insuliny. I wtedy już obojętnie, ile spożyjesz tego cukru, czego nawet nie spożyjesz, bo tego nawet nie musisz spożywać, bo przecież twój organizm też będzie produkował cukier. Nie zapominajmy o to, o tym, że na bazie cukru rośliny produkują aminokwasy, że aminokwasy jest to w pewnym sensie pochodna cukru i organizm bardzo łatwo redukuje aminokwasy z powrotem do cukrów. One to są bardzo spokrewnione grupy substancji. Więc to nieważne, czy ty ten cukier spożywasz, czy nie spożywasz. Pytanie jest, czy jesteś osobą zdrową, czy osobą chorą, a nie czy ty ten cukier spożyłeś, czy nie. Ale to jeszcze też nie koniec historii, bo skoro już mówimy, że cukier miałby powodować starzenie, a tak naprawdę chodzi nam o końcowe produkty zaawansowanej glikacji, to od razu musimy zaznaczyć, że również ketony powodują produkcję A G E, czyli końcowych produktów glikacji, czyli wcale nie musisz spożywać cukru, aby uzyskać ten efekt. Będąc na diecie keto, do, otrzymujesz dokładnie ten sam efekt. W jednym z filmików nawet wyjaśniałam, dlaczego możesz doświadczyć wszystkich tych najgorszych skutków cukrzycy wraz ze ślepotą, z amputacją kończyn i wszystkiego. Możesz doświadczyć najgorszych powikłań cukrzycy bez cukrzycy, ponieważ ketony robią tą samą robotę. Czyli mówiąc uczciwie, powinniśmy od razu wyjaśnić, że nieunormowany, niewysoki poziom cukru we krwi oraz ketony przyspieszają starzenie. Oraz jeszcze <laughs> trzeba dołączyć do tego, dodać trzecie źródło końcowych produktów glikacji. Mianowicie produkty odzwierzęce. W mięsie jest ich mnóstwo.
Czyli my je spożywamy już wraz z dietą. I to chyba myślę, że to te główne, najczęściej słyszane przez nas mity na temat cukru. Nie, no jest ich niewątpliwie znacznie, znacznie więcej, ale przynajmniej do tego, co akurat wyczytałam w komentarzu pod własnym filmem, postanowiłam się ustosunkować. Nie chcę, żebyście myśleli teraz, że ja z kolei promuję cukier, bo no właśnie, ja generalnie przestrzegam przed upraszczaniem. Nie można powiedzieć, że cukier jest dobry, że cukier jest zły. Za każdym razem trzeba przedstawić cały kontekst, powiedzieć, jaka forma cukru, w jakim pokarmie, w jakiej strukturze trzy D, z-, w-, obok czego, w kombinacji z czym w jednym posiłku, tak? Inaczej będzie metabolizowany, y, posiłek obfitujący w węglowodany, spożyty przed, powiedzmy, jakimś wysiłkiem fizycznym, przed nawet spacerem czy przed treningiem, a zupełnie co innego się dzieje, jeżeli zjemy, tak, spożyjemy taki posiłek przed snem albo siedząc na kanapie i oglądając film. Także no, no nie można tak dyskutować bez całego kontekstu i też w oderwaniu od konkretnej osoby, bo to konkretna osoba albo ma jakiś problem zdrowotny, yy, i musimy rozmawiać w kontekście tego problemu zdrowotnego, lub jest to osoba w pełni zdrowa. To, to, to też są zupełnie inne sytuacje, prawda? I w tym momencie już przerwę to wideo. Jest jeszcze dalszy ciąg nagrany i w dalszej części mówię o funkcjach cukru w organizmie, gdyż jak się okazuje, cukier pełni naprawdę mnóstwo różnych funkcji. Niektóre są bardzo istotne, milczy się na ten temat, nie ma świadomości i dlatego powszechnie dorabia się gębę cukrowi. Czyni się z niego jakiś zbędny składnik naszej diety. A zatem wkrótce wracam do tematu cukru i w następnym odcinku, który tak naprawdę już nagrałam jednocześnie, jest to ciąg dalszy tej samej przemowy, porozmawiamy sobie o funkcjach cukru w organizmie. Na koniec przypominam, że w styczniu rusza mój kanał dietetyczny i tam już tylko i wyłącznie będziemy rozmawiali na temat zdrowia, na temat diety. Jeżeli oglądasz to wideo w styczniu lub jeszcze później, ten kanał już na pewno funkcjonuje i link do tego kanału znajduje się w górnym przypiętym komentarzu. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.